Hejka, tu gimnastyczka! Dzisiaj pokażę Wam mój mały układ, który sama wymyśliłam i różne figury. Mój układ wygląda tak.
Połączę się z komputerem, który spróbuje przeczytać moje myśli.
Tak wyglądał mój układ. Teraz Wam pokażę moją jedną figurę. Może mi się też nie udać. Taki, taka była moja pierwsza figura. Teraz wymyślę inny układ. Ała. Ta, ta. To był mój mały drugi układ. Teraz będzie taki na ziemi. Kamerzysta, odsuń się. Jeszcze, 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 jeszcze. Sio do tyłu, do tyłu, do tyłu. Jeszcze. No dobra. Dobra, Zośka. Co mnie rozwalałaś? Teraz pokażę Wam moją gwiazdę. Trochę mi nie wychodzi, bo tu jest mało miejsca. Ale jeszcze raz. Teraz kamerzysta jeszcze do tyłu. Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Teraz będzie gwiazda i fikołek w jednym. Już, zrobiłam.